Dzień dobry, witajcie. Zobaczcie, gdzie my dzisiaj jesteśmy. Jest sobota. My trafiliśmy, co prawda, trochę przypadkiem w kuluary Mazurskiego Zespołu Pieśni i Tańca. Właśnie tutaj do pomieszczeń, w których znajduje się ich garderoba. Zobaczcie, przepiękne stroje ludowe. Wszystko poselekcjonowane, wyprasowane, powieszone, przygotowane do występów. To właśnie w tych strojach widzicie ich zawsze na scenie i w tych przepięknych strojach możemy zawsze ich podziwiać. Zobaczcie, tutaj też jest mapa podróży. To są kraje, które zwiedzili, w których już byli i w których pięknie reprezentowali nasze miasto, a mapa wygląda całkiem pokaźnie i pięknie. Tutaj kolejne pomieszczenie, również garderoba, ale tym razem garderoba męska i damska. <laughs> Nie zauważyłam. I kolejne pomieszczenie, akcesoria. Zobaczcie, kapelusze męskie, damskie, pięknie wszystkie powieszone, przygotowane do występów. Bardzo zadbane, jak widać, tak? Widać, że to nie są rzeczy rzucane gdzieś po prostu po kątach, tylko przygotowywane do tego, żeby uczestnicy występujący w Mazurskim Zespole Pieśni i Tańca mogli pięknie się prezentować. Korale długie, korale krótkie.
Dla młodych dziewczynek korale tak zwane trójki, czyli długie, ale korale również są piątki. Piątki są dla dziewcząt, które najdłuższy mają staż w zespole, najwięcej tańczą.
Czyli to nie chodzi o wiek, tylko chodzi o staż, tak?
Chodzi o staż, ich, tak, o dojrzałość, bo tak jak było kiedyś, dojrzała kobieta była bogatsza, więc mogła sobie pozwolić na korale 5, 3, 2.
Taneczną.
I tutaj jeszcze dajcie, tylko przejdziemy jeszcze z panią, na chwilkę zaprowadzę tu, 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 tu. Pokażę jeszcze, nie państwu, ale jeszcze jedną rzecz, to jest, tu się rodzą wszystkie spektakle, tu się rodzą wszystkie widowiska. To jest, mówimy, jaskinia Trójkąta Bermudzkiego, tej części Centrum Kultury. Nagrody, pamiątki z wielu, wielu, wielu wyjazdów.
To są wszystko rzeczy, które Mazurski Zespół Pieśni i Tańca zgromadził przez te 20 lat. Różne medale, pamiątki, statuetki, wygrane. Jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zobaczcie. W końcu 20 lat. Nie wiem, jak im się udało zadbać o porządek tutaj. Ja jestem minimalistką, więc nie wiem, czy z tyloma gadżetami bym sobie poradziła. Natomiast im, jak widać, to się pięknie udaje. Pamiątki, fotografie, ich kącik pracy.
Jakieś szczególne wyróżnienia, które otrzymali zapewne w trakcie swojej 20-letniej pracy. Na pewno na co dzień dodają im siły, werwy i chęci do dalszej pracy i do dalszej twórczości. Przepięknie to wszystko wygląda, naprawdę przepięknie. Tu mamy następne pomieszczenie, zobaczcie, niesamowite. Zastaliśmy ich właśnie na pracy. Dziewczyny tutaj szyją. I jak się okazało podczas rozmowy z panem Piotrem, te wszystkie stroje, w których prezentuje się przed wami Mazurski Zespół Pieśni i Tańca, to są stroje, które są, zobaczcie, szyte ręcznie, aż nie do wiary. Wszystkie detale, wszystkie te falbanki, falbaneczki, wzory, kropki i kreseczki, to wszystko jest wyszywane ręcznie, przez nich projektowane i tutaj robione. Niesamowite. Przepięknie to wychodzi, jak widzicie, bardzo profesjonalnie. Pracuje nad tym kilka osób. Dziewczyny nie chcą nam się tutaj trochę pokazywać. Jest sobota rano, więc rozumiemy, ale my Wam troszeczkę tutaj z ukrycia pokażemy, jak to wygląda, bo myślę, że warto po prostu to wszystko pokazać.
To wszystko jest rękodzieło. To wszystko rękodzieło. Wszystkie rysunki wykonuję ja, a dziewczęta już i pani Basia, pani Magda Witaszczyk, Monika Kozicka. Dziewczyny wyszywają już pod jakby moją modłę i rysunki, które są autentycznymi jakby wzorami z strojów lubelskich.
I tym akcentem wychodzimy już trochę z kuluarów i bardzo serdecznie zapraszamy Was w sobotę o 18:00, 18 do Ełckiego Amfiteatru, gdzie Mazurski Zespół Pieśni i Tańca obchodzić będzie swoje wyjątkowe urodziny, 20. urodziny, a jak wiemy, 20. urodziny ma się tylko raz w życiu, więc mamy nadzieję, że Was nie zabraknie. Oni bardzo długo się przygotowują, bardzo im chyba zależy, bo pracują nawet w soboty. Także będzie im na pewno bardzo miło, jak będziecie razem z nimi. My będziemy na pewno, będziemy dla Was to wydarzenie relacjonować. Nie wyobrażamy sobie także, by zabrakło Was. Mamy nadzieję, że Ełcki Amfiteatr wypełni, jak często przy ważnych wydarzeniach, publiczność po brzegi. Zabawa na pewno będzie piękna, skoro tak pięknie się przygotowują. Także zapraszamy Was jeszcze raz bardzo serdecznie. Do zobaczenia w sobotę 18 o 18 w Ełckim Amfiteatrze.